Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają. I módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Kochani, przykazanie miłości nieprzyjaciół jest świetnym testem na to, w której jesteśmy klasie w szkole uczniów Chrystusa. Jeśli nie masz z tym problemu, to myślę, że można powiedzieć, że już zdałeś, zdałaś maturę. Jeśli jeszcze nie potrafisz miłować nieprzyjaciół, ale masz w sobie ogromne pragnienie posiadania takiej supermocy, to można powiedzieć, że już kończysz, powiedzmy, szkołę podstawową. Natomiast jeśli uważasz, że to przykazanie jest głupie, niesprawiedliwe i tym podobne, to jeszcze nawet nie zacząłeś, nie zaczęłaś raczkować do Jezusowego żłobka. Tak samo nie zaczęli nawet raczkować wszyscy ci chrześcijanie, którzy myślą, że nienawidząc polityków, którzy mają inne poglądy niż oni, robią dobrze. Przecież bronią ojczyzny i ważnych wartości tą swoją nienawiścią. Naprawdę? Jakie chcesz obronić wartości nienawiścią? Bo na pewno nie wartości chrześcijańskie. Wiecie, o zgrozo pewnie wy też. Znam mnóstwo gorliwych katolików, którzy myślą, że mi imponują tym, że nienawidzą na przykład tego oto pana. Nikomu zdrowemu psychicznie nie zaimponujesz nienawidząc. I nieważne, czy przedmiotem twojej nienawiści jest pan po lewej, czy pan po prawej. Jest taka legenda o indyjskim chłopcu, który znalazł jajo orła i położył je do gniazda kury wysiadującej kurczęta. Po wykluciu z jajka mały orzeł wychowywał się razem z kurczętami i zachowywał się zupełnie jak one. Razem z nimi grzebał w ziemi, gdakał jak kura, jak kura próbował latać nisko nad ziemią.
Pewnego dnia mały orzeł zobaczył na błękitnym niebie majestatycznie szybujące ptaki. Ten widok go oszołomił. Podekscytowany pyta starej kury, co to za ptaki? To są orły, odparła kura. Ale zapomnij o tym. Ty nigdy nie będziesz szybował tak jak one. Kochani, Bóg dał człowiekowi skrzydła orła, aby dzięki jego łasce mógł się wzbijać na wyżyny swojego człowieczeństwa, żyjąc pięknie, żyjąc według przykazania miłości, także miłości nieprzyjaciół. Ale często niestety jest tak, że ludzie nawet nie spojrzą w niebo, tylko grzebią w ziemi, jak te kury z indyjskiej legendy. A do tych, co czują w sobie chęć szybowania po boskich przestworzach, mówią tylko: daj sobie spokój, to nie dla ciebie, to nie jest na dzisiejsze czasy. Przykazanie miłości nieprzyjaciół jest zaproszeniem do najwyższego lotu, do radości szybowania i dotknięcia Boga. Dzieci Boga nie są kurami. Ich powołaniem nie jest zapatrzenie w ziemię. Ich powołaniem nie jest zapatrzenie w krzywdę, której doznali. Przeznaczeniem dzieci Boga nie jest skończenie w rosołku. Dzieci Boga są powołane do miłości, a w konsekwencji do wiecznej szczęśliwości. Chciałbym dać przykład Nelsona Mandeli, który mieszkał w R P A i stał się pierwszym czarnoskórym prezydentem tego kraju. Niemniej jednak wcześniej za swoją działalność polityczną skazany został na dożywocie. W więzieniu przesiedział dwadzieścia siedem lat. Koniec końców otrzymał pokojową Nagrodę Nobla za swoją pracę na rzecz zniesienia apartheidu i tworzenia Demokratycznej Republiki Południowej Afryki. Kochani, gdy po wyjściu z więzienia Nelson Mandela został zapytany, czy nienawidzi tych, którzy go wsadzili niesłusznie do więzienia, odpowiedział tak: chowanie urazy to jak picie trucizny w nadziei, że pozabija twoich wrogów.
A na innym miejscu powiedział tak. Nikt nie rodzi się nienawidząc drugiego człowieka z powodu koloru jego skóry, pochodzenia lub wyznania. Ludzie muszą nauczyć się nienawidzić. A skoro są w stanie to zrobić, to są również w stanie nauczyć się kochać, ponieważ miłość jest bliższa ludzkiemu sercu niż jej przeciwność. No to teraz przykład z naszego podwórka, z naszego kraju. Tadeusz Pietrzykowski urodził się jeszcze przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Warszawie. W czasach gimnazjalnych Tadeusz zainteresował się boksem. Wstąpił do wojskowego klubu sportowego Legia. Trenował pod okiem znanego w tamtych czasach Feliksa Papy Stama. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku został okrzyknięty najlepszym bokserem w wadze koguciej. W czerwcu czterdziestego roku jako jeden z pierwszych więźniów trafił do obozu koncentracyjnego Auschwitz. Otrzymał numer obozowy siedemdziesiąt siedem. Pietrzykowski rozpoczął walki bokserskie w obozie w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. I sam wspominał to tak. Wówczas przypadkowo rozegrałem mecz z kapo niemieckim Walterem Düningiem, który boksował już przed wojną i zdobył nawet w Niemczech tytuł zawodowego mistrza wagi średniej. Tadeusz ważył wtedy tylko czterdzieści dwa kilogramy. Jednak dzięki swoim umiejętnościom technicznym udało mu się skutecznie obronić przed silniejszym i o wiele cięższym przeciwnikiem. Pewnego dnia Tadeusz zauważył, jak jeden z forarbeiterów w sposób cielesny znęcał się nad więźniem. Pietrzykowski oburzył się na takie zachowanie i postanowił czym prędzej działać. Spytał się napastnika, za co bije więźnia. W odpowiedzi usłyszał pytanie, czy sam nie chce zostać przez niego pobity. Tadeusz przytaknął, no a tamten doskoczył do niego, lecz bokser powalił go w dwóch ciosach na ziemię. Później, gdy wstał i rozpoczynał kolejny atak, znów został zaatakowany. Sam Pietrzykowski tak relacjonował dalszy przebieg tego wydarzenia.
Nie wiem, jakby na tym spotkaniu wyszedł Vorarbeiter. Zabierałem się do sprawienia mu solidnego lania, gdyby nie interwencja jego ofiary. Nagle złapał mnie ktoś za rękę, mówiąc: nie bij, synu, bracie, nie bij, synu. Proszący miał na nosie okulary w drucianej oprawie, z których jedno ramię zastępował kawałek sznurka. Z natury jestem porywczy, więc pierwszą myślą było stwierdzenie: jaki ja tam twój syn? I głośno powiedziałem: odczep się, odczep się, jeśli nie chcesz i ty dostać. Proszący jednak nie ustępował. Upadł przede mną na kolana i chwytając za ręce błagał: nie bij go, synu, nie bij. Zaśmiałem się z niego, stwierdzając: co, lepiej, aby on ciebie bił? Tego proszącego więźnia widziałem wówczas po raz pierwszy w życiu. Jego twarz była jakaś nienormalna, łagodna, dziwnie spokojna. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Zabrakło mi języka w ustach. W końcu machnąłem ręką i odszedłem. Ponownie spotkał go jeszcze tego samego dnia z założonymi opatrunkami. Towarzyszył mu ksiądz Jan Marszałek. Podszedł do nich Pietrzykowski i zapytał ojca, jak bardzo boli księdza. W odpowiedzi usłyszał od Franciszkanina: ich, synu, to bardziej boli niż mnie. Tadeusza totalnie zamurowało przez ten wzrok ojca Maksymiliana wpatrujący się w niego. Chciał go o coś zapytać, lecz z tego wszystkiego zapomniał języka w gębie. Wtedy odezwał się ksiądz Jan, wyjaśniając mu, że więzień, w którego obronie stanął, to ojciec Maksymilian z Niepokalanowa. Tadeusz wówczas poprosił ojca Maksymiliana o błogosławieństwo. Było ono dla niego niesamowitym przeżyciem. Sam mówił tak: co się ze mną potem działo, nie pamiętam, ale coś bardzo dziwnego, niewytłumaczalnego, czego do dziś nie umiem zrozumieć. Ale na filozofowanie w obozie nie było czasu. Innym razem Tadeusz podarował ojcu Maksymilianowi kawałek chleba.
Następnego dnia dowiedział się, że jakiś więzień mu go po prostu ukradł. No to zamierzał wymierzyć sprawiedliwość temu złodziejaszkowi. Ale można się domyśleć, co zrobił ojciec Maksymilian. Stanowczo mu tego zabronił, mówiąc, że jeśli chce go odwiedzać, musi opanować swój wybuchowy charakter. Pietrzykowski, mając w kieszeni kawałek chleba, ponownie podarował go ojcu. A on zamiast skosztować kromkę samemu, połamał je na dwie części i podzielił się ze swoim złodziejem. Słusznie stwierdził, że on również musi być głodny, czego Tadziu Pietrzykowski nie mógł zrozumieć i bardzo go to wewnętrznie bolało. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. No, kiedy jesteśmy w dobrym nastroju, kiedy jesteśmy wypoczęci, kiedy nic nas nie boli, kiedy nie mamy wrogów w najbliższym sąsiedztwie, wtedy możemy zachwycać się przykazaniem miłości nieprzyjaciół. Ale w chwili, gdy zostaliśmy upokorzeni, kiedy staliśmy się czyjąś ofiarą, kiedy doznaliśmy jakiejś krzywdy, wówczas ten nakaz Chrystusowy wydaje się być nie do przyjęcia. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Kochani, tu absolutnie nie chodzi o to, aby negować fakt, że ktoś mi wyrządził krzywdę. Tu chodzi o to, by nie odpowiadać złem na zło, aby odrzucić chęć odwetu, która prowadzi do śmierci, i wejść na drogę miłości i przebaczenia, która zawsze prowadzi do życia. Zemsta zawsze okazuje się błędnym kołem, które rodzi więcej i więcej zła. Świetnie to pokazuje sytuacja z pierwszego czytania. Król Saul miał wielką zadrę w sercu do Dawida. Zaczęło się od zazdrości, a od zazdrości do nienawiści już krótka droga. Saul więc prześladował Dawida, nastawał na jego życie. Fragment dzisiejszego pierwszego czytania z Księgi Samuela przenosi nas akurat do sytuacji, kiedy Dawid mógł się rozprawić z królem. Gdy Saul był pogrążony we śnie, Dawid zbliżył się do jego namiotu. Miał okazję zabić swojego prześladowcę, Ale tego nie zrobił. Na dowód jednak tego, iż miał sposobność, ale jednak postanowił ocalić życie króla, zabrał królewską dzidę wbitą przy głowie śpiącego Saula, która była dowodem na to, iż stał już nad śpiącym królem, nie robiąc mu żadnej krzywdy. I kochani, tego w dzisiejszym fragmencie na, na mszy nie słyszeliśmy, ale Saul, który nastawał na życie Dawida, w odpowiedzi na to, co zrobił Dawid, albo w odpowiedzi bardziej na to, czego Dawid nie zrobił, odpowiedział mu: zgrzeszyłem. Wróć, synu mój Dawidzie, już nigdy nie zrobię ci krzywdy, gdyż dzisiaj cenne było w twych oczach moje życie. Postępowałem nierozsądnie i błądziłem bardzo. Drogi chrześcijaninie, chcesz się pozbyć ze swojego życia absolutnie wszystkich wrogów? Wszystkich irytujących cię ludzi? Wszystkich, którzy burzą twój wewnętrzny spokój? Chcesz? Naprawdę chcesz? Jest na to naprawdę prosta rada. Bynajmniej nie chodzi o to, abyś wynajął seryjnego mordercę, żeby ich wszystkich... <clears throat> I jak chcesz, to pokochaj ich. Módl się za nich. Zacznij życzyć im dobrze. Czyń im dobrze. Wiem, że to nie jest proste. Wiem, jak reagują uczniowie w szkole, gdy nauczyciel tłumaczy im materiał, który wydaje im się zbyt trudny. Po pierwsze negują, wyszydzają, tłumacząc, że to jest głupie, że nie rozumieją tego i że nigdy im się to nie przyda, bo to takie nieżyciowe. Ale na szczęście są i tacy uczniowie, którzy są ambitni i chcą dane treści zrozumieć i przyswoić i dlatego na przykład dopytują nauczyciela, rodziców, doczytują na dany temat. Chcą się tego po prostu nauczyć. I w życiu poza szkołą nie brakuje takich uczniów Chrystusa, którzy w obliczu przykazania miłości nieprzyjaciół mówią, że to głupie, że się nie da, że nie można się dawać wykorzystywać i tym podobne. Ale na szczęście są i tacy, którzy wierzą, iż skoro uczy tego najlepszy nauczyciel, to warto to lepiej zrozumieć i się tego nauczyć. Od czego więc zacząć? Kochani, Chrystus podaje trzy konkretne sposoby realizacji miłości nieprzyjaciół. Zacznę od tego, który wydaje mi się najprostszym sposobem, czyli módlcie się za tych, którzy was oczerniają.
Drodzy chrześcijanie, to jest absolutne minimum. Bez tego nasze spowiedzi są nieważne i nic nie warte, jeśli nie potrafimy się nawet za swoich wrogów modlić, bo taką wielką urazę do nich żywimy. Modlitwa za nieprzyjaciela już jest znakiem przebaczenia, a ono jest niezbędne, gdy chcesz je otrzymać od Boga. Przecież mówisz, co, no wiesz, że codziennie i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Dobra, przechodzimy do drugiego sposobu realizacji miłości nieprzyjaciół. Chrystus mówi tak: błogosławcie tym, którzy was przeklinają. Błogosławić, czyli dobrze życzyć. Mamy do nich podchodzić tak, jakby nas nie przeklinali. Jeśli rodzi się w tobie wewnętrzny sprzeciw na, na, na te słowa, to mam nadzieję, że zmobilizuje cię to, co napisał święty Jan w swoim liście, Jan Apostoł. Kto nie miłuje, trwa w śmierci. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą, a wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. I wreszcie trzeci sposób okazywania miłości nieprzyjaciołom. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Czynione dobro jest jedynym sposobem, by całkowicie pokonać zło, by potęgę zła zmienić w potęgę dobra. Kochani, na koniec chciałbym dać przepiękny przykład Richarda Paula Evansa, autora popularnych na całym świecie powieści o miłości, który zmagał się z ogromnym kryzysem miłości w relacji do najbliższej osoby, czyli do swojej żony. Pisze tak. Kiedy znajdowałem się na samym dnie rozpaczy, spłynęło na mnie wyraźne natchnienie. Nie możesz zmienić żony, Rick. Jedynie ty sam możesz się zmienić. Wtedy zacząłem się modlić. Jeżeli nie mogę jej zmienić, Boże, to Ty zmień mnie. Modliłem się do późnej nocy. Modliłem się następnego dnia w drodze powrotnej. Modliłem się, kiedy przekraczałem próg mojego domu i spotkałem się z obojętną żoną, która ledwie na mnie spojrzała. Tamtej nocy, kiedy leżeliśmy w łóżku parę centymetrów od siebie, choć w rzeczywistości dzieliła nas przepaść, ponownie pojawiło się natchnienie. Wiedziałem, co mam robić.
Następnego ranka, jeszcze w łóżku, odwróciłem się twarzą do Kerry i spytałem ją, jak mogę umilić ci dzień? Kerry spojrzała na mnie ze złością. Co? Jak mogę umilić ci dzień? Nie możesz, powiedziała. Dlaczego mnie o to pytasz? Bo mi na tym zależy, powiedziałem. Chcę jedynie wiedzieć, co mogę zrobić, by umilić ci dzień. Spojrzała na mnie szyderco, szyderczo. Chcesz coś zrobić? Posprzątaj kuchnię. Myślała, że wpadnę w złość. A ja zamiast się zezłościć, przystałem na to. Zgoda, odpowiedziałem. Wstałem i posprzątałem kuchnię. Następnego dnia spytałem ją o to samo. Co mogę zrobić, aby umilić ci dzień? Ona zmrużyła oczy. Posprzątaj garaż. Wziąłem głęboki oddech. Czekał mnie naprawdę pracowity dzień. Wiedziałem, że ona celowo daje mi takie zadanie. Kusiło mnie, by wybuchnąć gniewem. Ale zamiast tego powiedziałem: okej. Wstałem i następne dwie godziny spędziłem na porządkowaniu garażu. Kerry nie wiedziała, co ma o tym wszystkim myśleć. Nadszedł kolejny poranek. Co mogę zrobić, by umilić ci dzień? Nic, powiedziała. Nic nie możesz zrobić. Proszę, żebyś przestał zadawać to pytanie. Przepraszam, powiedziałem, ale nie mogę. Obiecałem to sobie. Co mogę zrobić, by umilić ci dzień? Dlaczego to robisz? Bo zależy mi na tobie, powiedziałem jej. I na naszym małżeństwie mi zależy. Następnego ranka ponownie ją o to spytałem. Zadawałem jej to pytanie co rano przez kolejne dni, aż w drugim tygodniu stał się cud. Kiedy zadałem Kerry pytanie, jej oczy napełniły się łzami, a potem zaczęła gorzko płakać. Kiedy mogła już mówić, powiedziała: proszę, przestań mnie o to pytać. To nie w tobie jest problem, ale we mnie. Trudno jest ze mną żyć. Nie wiem, dlaczego ze mną jesteś. Delikatnie ująłem jej twarz w dłonie, żeby spojrzała mi w oczy. Dlatego, że cię kocham, powiedziałem. Co mogę zrobić, by umilić ci dzień? To ja powinnam cię o to zapytać. Powinnaś, powiedziałem, ale jeszcze nie teraz. Na razie to ja muszę się zmienić. To dla mnie bardzo ważne.
Ona oparła mi głowę na piersi. Przepraszam, że byłam taka niedobra. Kocham cię, powiedziałem. Kocham cię, odpowiedziała mi żona. Co mogę zrobić, by umilić ci dzień? Uśmiechnęła się do mnie czule. Może moglibyśmy spędzić trochę czasu razem. Odwzajemniłem jej uśmiech. O niczym innym nie marzę. Nie przestawałem zadawać jej tego pytania przez kolejnych parę tygodni. Nasz związek się zmienił. Kłótnie ustały. A później Kerry zaczęła pytać mnie: co mogę dla ciebie zrobić? Jak mogę stać się lepszą żoną? Chcesz, by z twojego życia zniknęli wszyscy wrogo nastawieni ludzie? Pokochaj ich. Nawet jak oni nie zmienią swego nastawienia tak szybko, to i tak spadnie z twoich barków ogromny ciężar żalu, złości, frustracji, niechęci i tym podobnych. Abyś umiał postępować mądrze w kontaktach z ludźmi, którzy są jak nieprzyjaciele. Abyś umiał przebaczać, abyś umiał kochać nie za coś, ale pomimo wszystko. Niech cię w tej cudownej drodze szybowania ku niebu błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.
Kargul, podejdź do plota. A na co? Podejdź. Jak ja podchodzę. No podszedł i co? A teraz zdejm czapkę, jak ja zdjął.
A, a na co mnie to?
Na okoliczność, że nasza wędrówka ludów już się zakończyła. I trzeba było wojny, żeby zdobyć pokój. A teraz płacz. Władek, nie wstydź się, płacz. I tak nikt nie widzi. Wszyscy i tak płaczą. Władek! Władek!
Ty maленький, Maryniu, ty droga moja. A ty czego nie płaczesz?
A bo to ostatni raz się godzin, patrzeć wolę.
No na szczęście!